Dolce vita, słodkie życie, bo życie ma taki smak, jaki mu nadasz. Cześć, witam Was w filmie, którego dawno nie było. Będzie to foodbook, taki foodbook dnia upalnego, ponieważ mamy dzisiaj 6 lipca, godzinę 11:40. Jestem przed śniadaniem, jestem po długim, dwugodzinnym spaceru marszem. Jest przepiekielny zaduch dzisiaj. Na szczęście od jutra w całej Polsce będzie chłodno, będzie 19 stopni i będzie deszcz. Uwielbiam. Jest to moja pora śniadaniowa, więc właśnie idziemy sobie zagrzać ziółka, a potem zjeść. I słuchajcie, od wielu, wielu lat zioła, które ja piję, to są zioła z magicznego zielnika dziewanny według receptury Moritza. I tutaj mam wątrobowe, a tutaj są nerkowe. I to, co robię najpierw, to wlewam wodę do garnuszka. Jest to woda z lasu, z górskiego źródła, tylko taką piję. Mam tutaj taki wygodny nalewaczek, żeby się dobrze z tego na co dzień korzystało. I sypię sobie. I dla mnie nie ma nic piękniejszego niż rozpoczęcie dnia od kubka takich mega gorzkich, wątrobowych ziół, które pobudzają mi trawienie, które są dla mnie jak taka kawa po prostu. Ja nie piję kawy, ale są po prostu takim totalnym strzałem na rozpoczęcie dnia. I kiedy ziółka się gotują, wyłączam. Moje poranne, parujące ziółka. Kurde, prześwietlone to mam trochę chyba. Dobra, chrzanie to idealne światło, to jest vlog. Czasem można sobie pozwolić na chwilę szaleństwa. Odnośnie ziół, to jest coś, o czym mówię już od wielu lat na tym kanale, ale dawno nie mówiłam. Zioła, które ja piję, to są zioła, tak jak mówiłam, z magicznego zielnika dziewanny. Jeżeli nie wiecie, kto to jest dziewanna, to tutaj na górze wyświetla Wam się film. Jest na moim kanale historia nowotworu, ciężkich chorób tarczycy i wszystkiego, z czego wyszła dziewanna samodzielnie dzięki swojej wiedzy. Dzisiaj dziewanna jest naturopatą, irydologiem, fitoterapeutą, ma również szkołę ukończoną zielarską i największą pasją dziewanny jest właśnie zbieranie dzikich ziół. I to jest to, co mówiłam już, ale powtórzę to chętnie, bo to jest bardzo ważna informacja i chcę, żeby to dotarło do jak największej ilości osób, że zioła ze sklepów zielarskich przechodzą proces higienizacji, bo takie są standardy po prostu, tak? W tym świecie, który jest wypaczony na punkcie sterylności, w ten sposób zioła pozbawia się ich mocy, więc takie zioła, które kupujecie w sklepach zielarskich, one to mają, nie wiem, 5-10% realnej mocy. Dziewanna zbiera zioła sama, suszy je samodzielnie na słońcu. To, jaką moc mają te zioła, te mieszanki ziołowe, jak to wpływa na ciało, na cerę, na samopoczucie, to jest absolutny odjazd. Polecam każdemu. Tutaj mam od dziewanny maść fiołkową, którą stosowałam, jak przyjechałam ze Sri Lanki i miałam całą prawą stronę W takich krostach, bo spałam na poduszkach na Sri Lance, gdzie tam higiena bardzo, bardzo nisko. Od razu po 3 dniach stosowania tej maści wszystko mi po prostu zeszło. Kiedy miałam złamaną nogę, to Dziewanna wysłała mi maść z żywokostu, którą smarowałam miejsce na skórze, gdzie było złamanie z przemieszczeniem, aby właśnie ten żywokost po prostu wpływał na kości, bo tak jak sama nazwa mówi, żywokost, żywi kości. Więc to, co robi Dziewanna, to jest pełna jakość, pełne spektrum tego, co niosą zioła. Zioła, które jako jedne z nielicznych roślin na tej planecie zostały w żaden sposób niezmodyfikowane przez człowieka. I ja wiem, że moi stali widzowie zaopatrują się u Dziewanny i bardzo się cieszę, ale dla tych z Was, którzy chcą mieć zioła o prawdziwej mocy, takie jak biologicznie zostały nam dodane, to Dziewannę znajdziecie na Facebooku. Jest taki fanpage, stronka, którą można polubić, napisać do niej wiadomość i zamówić sobie. Dziewanna ma w swojej ofercie również naturalne kosmetyki, kremy. No ja akurat takich rzeczy nie bardzo używam, więc ja tego nie mam, ale no kobiety zamawiają, więc szczerze z serca polecam, to nie jest żadna płatna reklama, Dziewanna jest moją kumpelką, nic mi nie zapłaciła za reklamę, ja po prostu gdzieś regularnie raz na pół roku, raz na rok przypominam Wam o tym, żebyście nie kupowali po prostu ze sklepów zielarskich tych wyjałowionych ziół, które mają 5% mocy, jak możecie mieć po prostu od Dziewanki coś absolutnie no niesamowitego, coś co ona sama zbiera, sama suszy, co nie przechodzi higienizacji, więc serdecznie po prostu polecam. Ja piję teraz swoje ziółka wątrobowe. O, ciepłe. I zaraz bierzemy się za śniadanko na tym foodbooku. No i słuchajcie, jest godzina 12:24, ponagrywałam, pogadałam do Was. Czuję, że ziółka się już strawiły. Bardzo ważne jest, żeby nie mieszać ziół w brzuchu z innymi rzeczami, żeby one mogły się przyjąć i wchłonąć to, co jest do wchłonięcia. Dlaczego ucieka mi ostrość? A na śniadanko, dan, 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 dan. Czy widać? Tu są dwie połówki arbuza, ale tu F z wczoraj pomyślała o F z dzisiaj. Przygotowane śniadanko, takie dobre. I samoobsługowa lodówka się zamknęła. Odnośnie arbuza, to powiem Wam, że nie jadłam arbuza od 2018 roku. W 2017 czy 2018 przez sezon arbuzowy zjadłam 900 kilo arbuza. I wtedy były tak pyszne arbuzy, jeszcze były tak tanie, po 60 ileś groszy. Po prostu objadałam się tym, to był mój szczyt mojej fazy surowej. Natomiast później ten arbuz mi całkowicie po prostu obrzydł na wiele, wiele lat. Nawet czasami się zdarzało, że od kogoś tam wzięłam gryza, ale tak mówiłam, nie, to kompletnie nie moje. I w tym roku wróciła mi arbuzowa faza i teraz właśnie w makro znalazłam taki rzut arbuzów. O, po prostu kosmos. Smakują jak galaktoza z cukrem. On jest tak twardy, popatrzcie, że aż... Słyszycie? To jest ASMR.
On aż pęka, kiedy wbija się po prostu w niego widelec. I teraz codziennie rano, już chyba od 2 tygodni, jem taką miskę, ona jest wielka na śniadanie. A jak jest upał, który mnie wymęcza, dla mojej pity ognistej, to zdecydowanie nie jest ulubiona pora roku. Ja się kocham słońce, ale jak jest tak ciepło, to dla mnie to już jest too much, bo moja konstytucja, właśnie pitty ognista, ona jest zbudowana z ognia, więc więcej ciepła, więcej ognia mnie po prostu bardzo mocno rozregulowuje. Ostatnio poszłam rano z psem i było 16 stopni, wiatr i deszcz. I ja po prostu rozebrana, tak jak teraz, i było mi tak cudownie, więc tęsknię już za październikiem. I w ogóle dlaczego ja jem tego arbuza tak, a nie po prostu łyżką połówkę jak zupę? To dlatego, że ja nie lubię pestek, tak samo w winogronach, więc ja sobie po prostu wolę go pokroić, wydłubać nożykiem i palcami wszystkie te pestki i tak po prostu móc sobie to, wiecie, wygodnie, na spokojnie, na tarasiku, czy tam coś oglądając, zjeść, a nie dłubać, wiecie, tym widelcem po prostu. Także idę zjeść i widzimy się na obiedzie. Przed chwilą właśnie prawie się udusiłam, bo zachłysnęłam się <laughs> powietrzem. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej. Ja trochę siadłam do montażu filmu, który będzie za parę dni na kanale. Mamy 13:14, zjadłam pół miski arbuza, dzisiaj z arbuzem nie wajbuję i robimy sobie obiadek. Czy ja mogę się pochwalić, jaki piękny porządek zrobiłam ostatnio w mojej wielkiej zamrażarce? Tutaj jest sekcja bananowa na przykład. Juhu! Tu słuchajcie, mam zamrożone borówki jeszcze z tamtego sezonu. Zawsze jak są najtańsze, to kupuję i mrożę. I teraz sobie te boróweczki wrzucimy na naszego garneczka. Dobra, słuchajcie, to jest bardzo leniwy vlog i nie chce mi się montować kamery na statywie, więc będziecie tak z dołu. Banana! Blenderos. Wodos w blenderos. Surowo z kakaos. Super, zalałam kamerę. To jest tylko dowód na to, jak dawno nie kręciłam vloga. Tak więc druga łyżka kakao, tym razem nie wyleję. Peanut butter. No i na koniec banany. A sorry, bananos. Żeby one były takie na maksa wodniste, nie takie, wiecie, zbite. Dobra, jest. Wygląda jak kupa. Wszyscy to wiemy. I teraz, moi mili państwo, tutaj mamy jagódki, jagódki pełne snów.
Teraz mamy peanut butter, kruszone orzeszki. Następnie moje ciastko, od którego jestem uzależniona. Powinnam mieć z tą firmą współpracę. Jest to ciasteczko, które jem codziennie od września 2023. Powiem Wam, że osoby, które mnie znają, to po prostu jak chcą mi zrobić prezent, to mi już kupują karton tych ciastek, bo ja te ciastka kupuję sama na kartonie, <laughs> po prostu, patrzcie. I takie jedno ciasteczko dziennie właśnie sobie kruszę. Uwielbiam po prostu. Jak to ciasteczko, ono się wtopi w te rozpultane, gorące jagody, to ono nasiąka. Tu wszędzie pływają rozpuszczone jagody, ciasteczko, orzeszki i ten sok z jagód. On się tutaj rozpuszcza jak taka jagodowa polewa. Tu są całe te jagódki. Można je sobie tu wsypać. O. Idę jeść, bo mi się tutaj wszystko rozpuszcza i jak zjem, to przyjdę. Jest godzina 16, właśnie wstałam z drzemki i próbuję odnaleźć się, w której jestem galaktyce, bo ostatnie dni przez upały nie dosypiałam, bo musiałam rano wychodzić z moim psem, bo w ciągu dnia jest za ciepło, żeby ona chodziła. I idziemy zrobić kolację. I jak już znacie mnie i mój kanał, to wiecie, że ja gotuję i jem w bardzo skomplikowany sposób, jak widzieliście na pozostałych poprzednich dwóch posiłkach dzisiaj. Więc poziom zaawansowania tej kolacji będzie bardzo wysoki. Nie wiem, czy Wasze możliwości kulinarne pozwolą Wam w ten sposób zrobić, przyrządzić posiłek, ale jeżeli nie, to nie przejmujcie się. Możecie to po prostu potraktować jako inspirację.
O wilku mowa. A wilk tutaj. Tutaj leży wilk. Mój wilk tu leży plusowy. Ale zmęczenie, ale piękne masz policki. Uwielbiam twoje policki. Wiesz, co mogłabym zjeść tutaj tak om, długą bym ugryzła. Co ty na to?
I nasz obiad, moi drodzy Państwo, jest tutaj. A więc, moi mili Państwo, do przyrządzenia naszego obiadu potrzebujemy, zapiszcie sobie, bo lista składników jest długa. Składnik numer 1, świeży, surowy bób. Garnek. Tak to wygląda. Ja mam 500 gram, ale wiecie, ilość może być dowolna. I zalewamy to wodą. Koniec przepisu. Mam nadzieję, że byliście uważni i wszystko zapamiętaliście. Pilnujesz arbuzów, tak? Żeby nikt nie ukradł, tak? Oczywiście, że mu trzeba pilnować. Ty jesteś strażniczką wilczą tego domu. Oj, ogon się cieszy. Cieszy się ten ogon, jak nie wiem.
Tutaj strażniczka moja pilnuje. Pilnuje strażniczka i zamiata troszkę tutaj ogonkiem. No.
Ty moja, ty. O, uwielbiam te małe pluszowe policzki, proszę panią, jak można być tak słodką dziewczyną? Jak? Jak się pytam, jak?
No i witam się z Wami z mojego ulubionego miejsca w domu, czyli sprzed mojego biurka. To tutaj między innymi tworzę moje książki. I na obiad, jak widzieliście, jest bób. I to jest bardzo ciekawe, bo to jest mój czwarty z rzędu dzień, kiedy jem bób. I nie jadłam go w ogóle i w ogóle za nim nie przepadałam. I w tym roku, tak jak mi się odpalił arbuz, tak pierwszy raz w życiu odpalił mi się bób. Jak ja ten bób przygotowuję, wrzucam go po prostu dosłownie na 3 minuty do gotowania i takiego sobie jem. Do tego oczywiście jest cała solniczka soli i <laughs> nie uważam, że sól jest zdrowa i dobra, ale po prostu bób i sól to jest nierozłączne duo, więc sobie nie żałuję, tak jak do frytek. Ja to jem oczywiście paluchami i dowiedziałam się, że są ludzie, którzy nie jedzą skórek z bobu. Jesteście bardzo dziwnym gatunkiem, bo dla mnie bób bez skórki to jest po prostu bez sensu. Nie wiem w ogóle, po co to jeść. Ja sobie to solę na łapkach. To jest tak wciągające, jak ja mam do Was mówić. Ja takie pół kilo to zjadam na raz, ale wiem, że większość ludzi nie ma takich mocy przerobowych. Jednak co trawienie pita i co metabolizm pita, no to pita. Ten metabolizm, który odpowiada za metabolizowanie jedzenia, tego, że pita może zjeść dużo, wszystkiego wymieszać, gdzie inne dosze, takie jak wata czy kawa, będą się po prostu źle czuć, składać z bólu, będą mieć wzdęcia, tak pita jest po prostu nie do ruszenia. I ten metabolizm, który odpowiada za trawienie jedzenia, odpowiada w życiu pitty też za metabolizowanie życia. Dlatego pitty są po prostu tak bardzo intensywne, takie bardzo zdeterminowane i cisną po prostu przez to życie. I to jest piękne. Zrobiło się nam trochę poważnie. W ogóle przyszło mi coś do głowy, że spotykam kogoś, poznaję w życiu prywatnym, kogoś, kto na przykład mnie ogląda, kojarzy i zawsze jest po prostu ten sam komentarz i to samo spostrzeżenie, że myślałem, że jesteś inna. Ja wiem, że o tym mówiłam na kanale już dużo razy, gdzieś tam pomiędzy, ale to, że wy mnie widzicie, jak ja opowiadam o trudnych, często poważnych tematach, jestem przy tym poważna i taka głęboka, to jest dlatego, że właśnie opowiadam i dzielę się tymi tematami i o tym jest mój kanał. Ale no ja taka nie jestem. Ja nie jestem poważna, nie jestem, nie wiem, nadęta. Uwielbiam się śmiać, po prostu uwielbiam mieć głupawkę. Często po prostu posikam się w spodenki i to jest akurat u mnie norma, więc moi znajomi wiedzą, ze śmiechu. I nie patrzcie po prostu na tych ludzi, których oglądacie w internecie, na to, że oni są tacy, jacy są na filmach, bo tak jak oglądacie panią, która prowadzi pogodę, ona jest poważna, bo prowadzi pogodę, to nie znaczy, że ona w życiu prywatnym jest cały czas poważna. Po prostu mój content opiera się o rzeczy, które są Trudne, przeważnie, poważne. Natomiast moja natura jest bardzo wesoła. I to też jest o idealizowaniu, że nie jestem taka idealna, jak się wielu z Was wam wydaje. Na zasadzie, że mam po prostu wszystkie ludzkie odruchy, które macie też Wy. I mam nadzieję, że ten film, gdzie wajbik wajbuje, zwłaszcza z rana, będzie Wam przypominał, że nie jestem chodzącym zen. Boże, jak mam mówić, jak ja jem, będzie ostatnio dobra. Co do tego bobu jeszcze, to nie jestem fanką jedzenia gotowanego, ciepłego jedzenia w lato. No ale właśnie to wynika z tego, że trafiłam na ten bób po prostu, w którym się tak zakochałam, a wiem, że bób jest bardzo, bardzo krótko, więc mimo tych upałów tam czwarty dzień z rzędu czy piąty go jem i zaraz to się skończy. Natomiast od jutra w całej Polsce duży spadek temperatur, tak jak mówiłam. I wreszcie mam nadzieję, że przed tym komputerem usiądę i zacznę pisać moją czwartą książkę, bo w taki upał ja nie potrafię pisać. Wszystkie moje książki powstają, kiedy jest zimno, deszczowo, brudno i taka pogoda, pełnia lata, no w ogóle nie sprzyja w mojej kreacji twórczej. Więc mam zamiar ruszyć z czwartą książką już właśnie od jutra i nie mogę się doczekać. I lubię właśnie pokazywać to miejsce, w którym tworzę, nie? To słoneczko, ten księżyc, ta żółta ściana, to jest takie ku słońcu. No, a na te chłodniejsze dni, kiedy będzie dało się oddychać, polecam Wam przeczytać książkę Jestem doznaniem, czyli moją trzecią książkę, która skupia się na tematyce traumy transgeneracyjnej, tego, czy żyjesz swoim życiem, czy żyjesz życiem swoich rodziców, co z pozycji biologii jest normalne, że odtwarzamy i powielamy rodzinne schematy i wzorce, rodowe schematy i wzorce. Piękna książka, naprawdę bardzo dziękuję, to Wam wklejam kilka opinii, które już za nią dostałam. Jest do zamówienia na mojej stronie, a link do niej znajdziecie w pierwszej linijce w opisie filmu. I co jest istotne, we wrześniu organizuję spotkanie autorskie online na Zoomie dla osób, które przeczytały tą książkę. Link do tego spotkania będę wysyłać na maile osób, które tą książkę kupiły. I to będzie długie, być może parogodzinne spotkanie, w którym nie tylko będę opowiadać o tej książce, będę odpowiadać na Wasze pytania, ale również chętnie podzielę się tym informacjami, jak wydać swoją książkę, jak to zrobić nie mając pieniędzy, jak to zrobić samodzielnie, bo o to dostaję dużo pytań. Także jeżeli chcecie być na spotkaniu autorskim, bezpłatnym, darmowym, online, to zapraszam do zakupu, bo we wrześniu widzimy się na tym spotkanku. A ja tymczasem idę kończyć bób. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, jakie materiały chcecie oglądać na tym kanale, bo ostatnio jestem płodna, jeżeli chodzi o tworzenie filmów. Kochani, do zobaczonka.